Rozpoczęły się dwa najpiękniejsze miesiące w roku. Odpoczynek nad wodą razem z nimi. Kąpieliska są strzeżone, oznakowane i oddane do użytku.
Uruchomiliśmy dwie plaże strzeżone. Plaża na jeziorze, przy jeziorze Sajmino, a także plaża przy ulicy Turystycznej. Plaże strzeżone są przez ratowników od godziny dziesiątej do godziny osiemnastej i wtedy nad naszym bezpieczeństwem jakby wszystkie decyzje podejmują ratownicy wodni, którzy są przeszkoleni, którzy mają odpowiednie uprawnienia.
Od kilku lat w Ostródzie działa strefa aktywności rodzinnej. Kto nie był, powinien. Jest w czym przebierać i za przyzwoite pieniądze.
Po pięciu latach funkcjonowania projektu wprowadziliśmy drobne opłaty i te opłaty są faktycznie bardzo atrakcyjne w stosunku do prywatnych przedsiębiorców. I mamy tak, do naszej dyspozycji są rowerki wodne, kajaki przezroczyste, kajaki tradycyjne, łodzie wiosłowe, no i przede wszystkim deski S U P, które ostatnio stają się tak bardzo popularne. Wypożyczalnia działa codziennie od pierwszego lipca, czyli od poniedziałku do niedzieli w godzinach jedenasta dziewiętnasta i my bardzo serdecznie zapraszamy do skorzystania z miejskiej wypożyczalni sprzętów wodnych.
Pani Wiesława potwierdza, lubi tu przebywać i często z wypożyczalni sprzętu wodnego korzysta. Jak widać, nie tylko ona.
Wypożyczamy najczęściej supa.
Warto, opłaca się?
Bardzo, bo przede wszystkim Ostródziacy do tego roku mieli za dziękuję. A w tym roku płacą chyba pięćdziesiąt procent. To jest dobra cena. W ogóle chyba najtaniej w mieście, bo jeszcze są dwie wypożyczalnie, ale tu jest zdecydowanie taniej. Jest piękny plac zabaw, ludzie przychodzą, gryla robią, no i bardzo dużo pływają.
Wypożyczalnia sprzętów wodnych znajduje się na Marinie przy ulicy Słowackiego czterdzieści. Oprócz tych sprzętów wodnych, za które są drobne opłaty, to mamy tu też gokardy, rowerki dwubiegowe dla młodszych mieszkańców miasta i one są absolutnie dalej bezpłatne, także zapraszamy do korzystania z tego urokliwego, pięknego miejsca na mapie Ostródy.
Ostródzkie Centrum Sportu i Rekreacji gorąco zachęca do korzystania w upały z atrakcji wodnych. To dobrze zrobi dla zdrowia, dla samopoczucia i dla naszej kondycji. Przyroda z tej perspektywy wygląda tak jakoś lepiej.
Jeżeli chodzi o Ostródzkie Centrum Sportu i Rekreacji, to takimi atrakcjami, na przykład jak taki rowerek wodny, na którym właśnie pływamy, no to możemy popływać na strefie aktywności rodzinnej przy ulicy Słowackiego. Tutaj mamy pole namiotowe, tutaj mamy też właśnie rowerki, kajaki, wypożyczalnię sprzętu wodnego, mamy rowery, można sobie skorzystać. To jest za dworcem P K P, serdecznie zapraszam. Kawałek jest, warto się przejść.
Ale naprawdę gwarantujemy niezapomniane wrażenia. Swoją drogą, jeżeli chodzi o taki rowerek wodny, to też jest bardzo zdrowe, bo możemy na przykład zrobić sobie taki dobry trening po prostu.
Lato w pełni, może pogoda nas nie zawiedzie i miło spędzimy czas w Ostródzie. Niestety, nie zawsze da się uciec z miejsca zamieszkania i na czas urlopu czy też wakacji zmienić otoczenie, ale nie sztuka siedzieć w domu. Ostróda stara się nie tylko przyciągać turystów, ale przede wszystkim zatrzymać mieszkańców, co nie jest łatwe. Tym bardziej wypada docenić starania miasta.